Jesteśmy sobie w pracy, jest niedziela i my jak zwykle jesteśmy w pracy. Dla tych, którzy uważają, że nic nie robię, obijam się i tylko całe dnie, całe dnie, całe dnie spędzamy w sklepie, nie? Non stop jesteśmy w sklepie, non stop jesteśmy na lumpach i tak dalej. Ale pracujemy razem. <laughs> A tak poważnie to właśnie siedzimy w pracy. Przy niedzielce. Co robisz dzisiaj na obiad?
Naleśniki.
Dobra. No.
Jakieś wytrzymałe.
No. O, i teraz jak paluszki wsadzasz?
O!
Okej. I wlej to tam. No to jest naleśniczek, tutaj moje bez niczego i Kubuś.
A ja wam coś, widzowie, tutaj powiem.
<laughs> Pierwsze naleśniki Kubusia. No, dawaj.
Odkryłem ciekawostkę taką, że to wygląda jak szczęka rekina. Tutaj są jego zęby, a tutaj on ma takie.
Tak.
I tu się jego kończy.
Mhm.
To jest taka jakby jego głowa.
<laughs> Cześć kochani, witamy się następnego dnia. Jest poniedziałek i tak właśnie zaczynamy ten tydzień w aucie. <clears throat> Stoimy właśnie w koreczku, bo jedziemy do fryzjera ze mną. Tak myślałam, że będę jechała sama, ale że jesteśmy, wiecie, sami, no to musimy sobie radzić, nie Kubuś?
I tata musi mniej wyjeżdżać.
A, <laughs> okej. No dobra, to już zostawimy na boku, co tata musi, a czego nie musi, a my jedziemy i dzisiaj dzień piękności, a właściwie odświeżenia mojego koloru, bo słuchajcie, ja już mam kilometrowy odrost, trzeba z tym podziałać, no i trochę je skrócić, żeby się ładnie układały, także za chwilę pokażę Wam na pewno efekt.
Małe przyjemności. Pyszna kawusia już jak widać próbowane <laughs> było. W trakcie. No, co to będzie, co to będzie? A kto to, a kto to? <laughs> Szybki haul zakupowy, wpleciony w ten film. Biedronka, nie samymi ciuchami, łachami, wszystkim człowiek żyje. 57,37. Kupiłam jak zwykle przepyszne, zdrowe, wyśmienite, idealne na obiad. Polecam. Pokazuję twarz, żeby było wiadomo, że jest to ironia. Kabanosy pieczone, wieprzowe, Tarczyńskiego, Kubusia ulubione. Arbuzik dla mnie na kolejny obiad. To moje śniadanie, śmiej żelki, mleko duszki. To kolacja, melon. <laughs> I co tutaj mamy dalej? Zielony ogórek, marchewki, pomidorki cherry. Słuchajcie, oszaleliśmy z Kubusiem na punkcie tych pomidorków. Dzisiaj były na promce za chyba 5 czy 6 zł. Monster, czyli kolejny posiłek, podwieczorek albo drugie śniadanie. Kto co lubi i jada, a to Kubusiowe. Niegdyś mój przysmak dzieciństwa, Kubuś uwielbia, ma to po mamusi. I jeszcze była jedna paczka mlekoduszków, która już jest u Kubusia w pokoju i ją właśnie pałaszuje. Szybki haul, 57 zł zostawione. Słuchajcie, stoimy w tak wielkim korku i tak właśnie, jak wyglądają moje włosy. Moje włosy wyglądają właśnie o tak, tak. A pokazuję Wam dlatego, że teraz wstawię Wam fragment. Wczoraj 2 minuty gadałam do odwróconego aparatu. Chwila relaksu, a właściwie przymusowa chwila, bo znowu mi się kurde zakręciło w głowie. Dzisiaj cały dzień mam taki non-stop stres i wymiękam, szczerze wymiękam. Jest to hit Asia. No ale zdarzają się i takie sytuacje. Także no, <laughs> nie będę Wam tego wstawiała, bo śmiesznie słuchać tylko, a nie widzieć, co ja tam pokazuję i tak dalej. Tak, z włosów jestem bardzo zadowolona, bardzo mi się podoba i kolor, i długość jest idealnie. Dzisiaj właśnie mieliśmy odwiedziny, mieliśmy gości i gościom podobało się coś, co nie wiem, czy już widzieliście, czy dopiero zobaczycie. I tak, bo w tym celu się w sumie spotkaliśmy. A teraz jedziemy. Próbujemy przynajmniej dojechać do mojego brata i do kogo? Do bratanka. Do Nikosia. Ja bardzo lubię spędzać z nim czas. Właśnie Kuba podpowiedział, żeby nagrać wam jeszcze pogadankę od nas, bo słuchajcie, minęło już w tej chwili 45 minut. My staliśmy cały czas w korku. W końcu Kuba powiedział, że mamy skręcić w prawo. Skręciliśmy, objechaliśmy i stoimy teraz w korku, tylko innym i trochę bliżej.
No i trochę mniejszym.
No, tylko że my jesteśmy na podporządkowanej i teraz jeśli nas nie wpuszczą, a stoimy, nie wiem, jesteśmy 20. autem na podporządkowanej, no to jak nas nie wpuszczą, to jest jedna wielka kicha. A najlepsze jest to, że tu jest przejazd kolejowy i nigdzie nie ma żadnego oznaczenia o jakimś wypadku, o blokadzie, o czymkolwiek. No ale staliśmy tyle czasu, więc objechaliśmy. Mam nadzieję, że dojedziemy, słuchajcie, bo już mamy godzinę spóźnienia.
A ja wam, widzowie, powiem coś takiego, widzowie. Nie wiem, czy to będzie dla was śmieszne, ale wymyślę takiego mema. Uznajmy, że to jest jakiś filmik jakiegoś youtubera sławnego, który, nie wiem, pojechał na wyjazd do na przykład Turcji i musi dojechać do tej Turcji i teraz tak, stoi w korku i takie moment later, 5 godzin później stoimy w tym samym miejscu.
<laughs>
Ja już nie wytrzymam, ja już z buta idę.
No, szybciej byśmy piechotą doszli, to na pewno.
No tak. Czy też chcesz oglądać shortsy z Istanbul Guysa?
<laughs> Ważne, że są kolorowe.
Wracam tutaj do Was, dlatego że wczoraj już nic więcej nie nagrywałam, nie nagrywaliśmy. Wróciliśmy wieczorkiem z Kubusiem. Miło spędziliśmy czas, zresztą jak zwykle ostatnio. Dzisiaj już byliśmy u lekarza na pobraniu krwi. Ja będę do upadłego przypominać Wam wszystkim, żebyśmy się badali, żebyśmy kontrolowali, sprawdzali, nie zaniedbywali siebie, żebyśmy dbali o siebie, bo zdrowie jest najważniejsze. I z tym Was zostawiam. Mam nadzieję, że ten vlog był miły. <laughs> Oczywiście dużo było śmieszków, heheszków, ironii, wiecie. No ale taka już po prostu jestem, także widzimy się w następnym filmie. Pa!